Siemka, siemka. Nie było mnie troszeczkę na kanale jakiś czas, ale z tego względu właśnie, że wyłączyło mi się tu coś. Z tego względu właśnie, że był okres wielkanocny i mieliśmy przerwę świąteczną. Także mam dzieciaki w domu, no i nie dało się nic nakręcić. Chciałabym dzisiaj porozmawiać troszeczkę o tym, jak proroctwa wpływają na to, co się właśnie teraz dzieje. Myślę, że dużo proroctw, myślę, że się zgodzicie ze mną, wypełnia się. I to, co się teraz dzieje we Watykanie, powiem Wam, zmiana nowego papieża w 2013 roku wpłynęła na to, że papież Franciszek pokazuje swoją hierarchię. Oczywiście nagłośnione jest też to, iż ostatni papież na świecie właśnie miał robić renonans w kościele. I z tego, co się może orientujecie, ale papież Franciszek prawdopodobnie pozwoli na to, aby <laughs> rozwodnicy mogli brać komunię. No ja na przykład nie wyobrażam sobie tego i myślę, że tam u góry ładnie się dzieje. Właśnie przez to, że jest nawoływanie do tego, aby ludzie dalej robili sobie jaja w kościele. Nie wiem, jak to powiedziałam, ale jakoś powiedziałam. No. Także proroctwa, mi się wydaje, zaczynają się troszeczkę uwidaczniać. A jeszcze Wam powiem taką nowinę. Otóż w 2010 natknęłam się na proroctwo ostrzeżenie dla świata. I powiem Wam szczerze, z całego serca, ja te proroctwa przeczytałam co do jot.
Tak. No, można sobie wygooglować ostrzeżenie. I to będzie nawet na angielskiej stronie Second Coming Jesus Christ. Jest przetłumaczony na język angielski, oczywiście. I co z tego wywnioskowałam, kochani? Wywnioskowałam to z tego, iż naprawdę proroctwa właśnie z tego 2010 roku się wypełniają. I może będziecie tutaj analizować, może krytykować, ale ja wierzę, że żyję w czasach ostatecznych. Nie wiem, ja po prostu wierzę w to. I mogą ludzie spekulować, mogą ludzie mnie za coś obwiniać, że jakoś jestem maniaczką Chrystusową albo coś. Nie. Ja tylko wiem, że trzeba myśleć dobrze o innych. Ja myślę, że trzeba nawoływać do tego, aby ludzie zdawali sobie z tego, że trzeba mówić prawdę. Ja nawołuję do tego, aby ludzie zaczęli sobie uświadamiać, co jest dobre, a co złe. Ja nawołuję do tego, aby widzieć sytuację, w jakiej się znajdujemy. I no nie będę raczej siedzieć z zamkniętymi ustami, bo mi to nie na rękę i mojej rodzinie.
I got no coat on.
Celem moim jest, aby moja rodzina czuła się bezpieczna w przyszłości. A w proroctwach oczywiście jest wskazane to, iż może się wydarzyć sytuacja, że doprowadzi olbrzymia wojna do trzeciej wojny światowej, tak? Gdzie nawet bomba nuklearna jest w planie. No raczej nie chcemy tego, prawda? Więc jeżeli macie cokolwiek, W swoich planach życiowych. Może po prostu poczytajcie. Może to Wam uświadomi. Zachęcam. Tak jak mówiłam, poczytać o ostrzeżeniu,
To.
bo to jest ważne. Miłego dzionka, ja wracam do moich urwisów. Dziecko upadło, ale powstaje. Będzie dobrze. Trzymajcie się, pozdrawiam. I jak Wam się podoba, to udostępniajcie.
Ma.
Pa!